Nad rzekami Babilonu, nad jeziorem Galilejskim, nad stągwiami pełnymi wody w Kanie, nad uzdrawiającą rzeką z wizji Ezechiela i nad sadzawką Betesda byliśmy. I właściwie jedną nogą nadal, nadal dzisiaj jesteśmy nad sadzawką Betesda. Żydzi prześladowali Jezusa, ponieważ uzdrowił w szabat. Chodzi o to uzdrowienie, o którym słyszeliśmy wczoraj. A więc to jedne wody, które dzisiaj mamy, to wciąż wody sadzawki Betesda. Drugie to tryskające zdroje z proroctwa Izajasza, które usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu. To proroctwo jest wzięte z czterdziestego dziewiątego rozdziału tej księgi, a czterdziesty dziewiąty rozdział Izajasza to sam środek takiej części, którą nazywa się Księgą Pocieszenia. To jest zbiór proroctw, które Bóg dawał przez Izajasza ludowi przebywającemu w niewoli babilońskiej. Proroctwa, które zapowiadały powrót. Dość wody na dzisiaj? Jeszcze nie. Są jeszcze jedne wody w tym słowie ukryte, może najważniejsze. Czy może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu? Ta, która kocha syna swego łona. I potem w psalmie, tam gdzie jest mowa o miłosierdziu, o tym, że Pan jest łagodny i miłosierny, że Jego miłosierdzie jest nad wszystkim, co stworzył. Jakbyśmy sobie otworzyli Biblię hebrajską, to z kilku możliwych określeń miłosierdzia autor tego psalmu wybrał słowo rachamim, które w swoim źródłosłowie odwołuje się do rechem, czyli do łona. W tym słowie, którym Pan nas skarmi w ostatni dzień naszych rekolekcji, naszej wspólnej wędrówki, choć w ukryty sposób mowa jest o wodach matczynego łona, o wodach płodowych. Trochę jak Jezus w dzisiejszej Ewangelii, możemy mieć poczucie, że jedną nogą jeszcze stoimy wśród krużganków sadzawki Betesda, gdzie Pan dokonuje cudów, gdzie słyszymy Pana, który do nas przemawia, który dotyka naszego życia, który nas posyła w drogę. A z drugiej strony są nasze codzienne kłopoty, tak jak Jezus ich dzisiaj dos- doświadcza w tej Ewangelii, kiedy nastają na Niego, kiedy chcą Go niemalże zabić.
Na tym progu, w tym, brzydko mówiąc, rozkroku Pan nam daje słowo, które nam przypomina, że życie, którym my żyjemy jako ludzie ochrzczeni, każdy z nas, którzy tu jesteśmy, niezależnie od tego, ile mamy lat, jakie doświadczenia mamy za sobą i jakie ze sobą, że każdy z nas ochrzczonych tak naprawdę żyje życiem płodowym. Zostaliśmy poczęci w godzinie naszego chrztu, w łonie Matki Kościoła. I przyjdzie taki dzień kiedyś, że się urodzimy, że nasza Matka nas urodzi do życia wiecznego. Do takiego życia, w którym zobaczymy naszego Ojca twarzą w twarz. Ale póki co my wszyscy żyjemy życiem płodowym w łonie Matki Kościoła. Nie widzimy jeszcze Ojca, ale możemy Go nasłuchiwać. Tak jak dziecko w łonie matki uczy się rozpoznawać. Już rozpoznaje, choć zniekształcone głosy najbliższych. Nie widzimy jeszcze Ojca twarzą w twarz, ale uczymy się rozpoznawać Jego dotyk, choć wciąż przez zasłonę. Nasłuchujemy głosu Ojca w słowie, które nam daje. Choć niejednokrotnie ten głos jeszcze dociera do nas zniekształcony. Przeczuwamy Jego bliskość, choćby za zasłoną eucharystycznego chleba. Czekamy na moment narodzin. Zobaczcie, Jezus napadnięty w tej dzisiejszej Ewangelii, osaczony, zagrożony. Nie wchodzi w dyskusję na, na argumenty. Ale w momencie, kiedy jego życie jest zagrożone, to jest powiedziane wprost, chcieli go zabić. Jedyne, o czym potrafi mówić, to jest życie, które ma od Ojca. To jest to doświadczenie otrzymania od Ojca życia, że Ojciec mu dał mieć życie w sobie samym. Życie z Ojca, życie wieczne. To nie jest przenośnia. To nie jest poetyka, które mamy z... I to życie mamy do ogłoszenia światu. Także w takich sytuacjach jak ta, w której dzisiaj jest Jezus w tej Ewangelii. Kiedy jesteśmy zagrożeni, kiedy czujemy się atakowani, jakoś osaczeni, potrzebujemy wtedy skupić się na tym życiu i o nim mówić.
Pan Bóg, kiedy używa tego obrazu matczynego łona, mówiąc do nas przez Izajasza, mówi o matce, która nie może zapomnieć o swym niemowlęciu, o tej, która kocha syna swego łona, a potem dodaje, a nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o Tobie. Jest w tym słowie, które Pan Bóg nam dzisiaj daje, w tym słowie, które nam też objawia naszą Matkę Kościół jako tę, w której łonie żyjemy, jest też jakieś słowo o, za-, o zawodności ludzkiej miłości. A my doświadczamy tego niejednokrotnie, że w łonie Matki Kościoła nie zawsze nam jest wygodnie. Czasem nas coś uwiera, boli. Czasem jest tak być może, że matka choruje, że przechodzi przez jakieś turbulencje, które i my odczuwamy. To jest pewnie też i słowo, które potrzebujemy usłyszeć o każdej naszej miłości. Wydawałoby się niemożliwe, że matka może zapomnieć o swoim dziecku. Ale Pan Bóg mówi, nawet gdyby ona zapomniała. Bo ostatecznie każda nasza miłość jest zawodna. Bo jesteśmy ograniczeni jako ludzie. I w którymś momencie brakuje nam sił, albo zrozumienia, albo cierpliwości, albo wytrwałości. Nie dlatego, że się nie postaraliśmy, tylko dlatego, że jesteśmy ludźmi. Dlaczego Kościół z taką czułością patrzy na Maryję, tak jak my dzisiaj w ten trzynasty dzień miesiąca? Bo ona nam ciągle przypomina. Jest dla nas świadkiem i rękojmią tego, czym mamy być jako Kościół, czym możemy być. Gdybyście otworzyli sobie Księgę Izajasza na czterdziestym dziewiątym rozdziale, w którym mowa o łonie matczynym i o jego wodach, to tam dosłownie wers dalej niż dziś kończy się nasze czytanie, a więc w wersie szesnastym Pan Bóg tłumaczy, dlaczego On jeden o nas nie zapomni. Nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o Tobie, bo wyryłem Cię na obu mych dłoniach. Dlatego krzyż przy każdym naszym ołtarzu. Dlatego krzyż na szyi, dlatego krzyż na ścianie w domu, gdzieś na biurku.
Chrystus w Wielkanoc wejdzie do zaryglowanego wieczernika, do przestraszonego, chorego z przerażenia Kościoła i pokaże im ręce i nogi. Powie: patrzcie, oto wyryłem was na obu mych dłoniach. Kiedy ksiądz ojciec proboszcz zaproponował mi tę rekolekcję, to ucieszyłem się i no i tak mi się dobrze zrobiło, wiecie. Rekolekcje u Dominikanów to jest coś. I tak sobie na początku myślałem, o czym te rekolekcje będą, ach, że to trzeba się przygotować, znaleźć jakieś ładne, mądre cytaty. No takich rekolekcji to jeszcze nigdy nie powiedziałem, a potem jak usiadłem nad tym słowem, to, to Pan Bóg mi pokazywał krok po kroku, że chce, żeby te rekolekcje były o rzeczach bardzo prostych. Jestem Panu Bogu za to wdzięczny, że razem z wami mogłem przez te cztery dni. Bardzo wam życzę, żebyście sobie też, kiedy następnym razem usłyszycie By the Rivers of Babylon, pomyśleli, że Pan Bóg chce wam właśnie powiedzieć, że właśnie takich was kocha. Bardzo wam i sobie życzę, żebyśmy czasem umieli ucałować swoje dłonie, przypominając sobie, że piszemy nimi na co dzień Ewangelię. Abyśmy z głębi swojego doświadczenia grzechu, wołając do Chrystusa, że chcemy być uzdrowieni, że chcemy być wolni, odnajdywali misję, którą On ma dla nas i która nas będzie uzdrawiać. Jakieś konkretne dobro, które jest do zrobienia, do ofiarowania. Ręką mieli wodę, tak jak ta woda w kropielnicach przy wyjściu z kościoła. Zazwyczaj tak nas Kościół zachęca, żebyśmy wchodząc zanurzyli dłoni, przypomnieli sobie swój chrzest. Bardzo was dzisiaj zachęcam, żebyście wychodząc zanurzyli dłoń i wychodząc do tego świata, naszych domów, miejsc pracy, naszych codziennych kłopotów, zmagań, jeszcze przez chwilę, czując tę wodę na czole, pamiętali, że Jesteście cały czas w łonie Matki, która was kiedyś urodzi do widzenia Ojca twarzą w twarz. I że w tym wszystkim, o co się zmagamy i o co się staramy i za czym staramy, chcemy podążać, że w tym wszystkim chodzi o życie, które dostaliśmy z Ojca, które w nas trwa i rozwija się dzięki temu, że jesteśmy w łonie Matki, choć nie zawsze jest w nim wygodnie. Że to wszystko, co nam ofiarowano, jest w gruncie rzeczy tak bardzo proste. I że kiedyś będziemy dzielić z Jezusem to doświadczenie, o którym On dzisiaj mówi w Ewangelii. Będziemy patrzeć na Ojca, bo dziecko nie może niczego czynić samo z siebie, jeśli nie widzi Ojca czyniącego. I przez całą wieczność zapatrzeni w Niego będziemy się stawali do Niego coraz bardziej podobni. Amen.